Powiedz nam, jak to się stało, że zostałaś reprezentantką Polski w takim ważnym międzynarodowym konkursie.
Tak, no zostałam zakwalifikowana do festiwalu Explory, który odbywał się w Gdyni w dniach od drugiego do szóstego kwietnia tego roku. Odbywał się on w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym i tam wygrałam nagrodę specjalną, jaką jest wyjazd do Holandii na INESPO, międzynarodowy konkurs dotyczący ochrony środowiska.
Co musiałaś zrobić, żeby wygrać nagrodę?
Musiałam przedstawić swoją pracę, która została zakwalifikowana już do finałów, przed dwudziestoma jurorami w języku polskim, jak i w języku angielskim. Obronić tę swoją pracę, odpowiedzieć na wszystkie pytania dodatkowe z dziedziny dotyczącej mojego projektu. No i później jurorzy na, na tej podstawie wybierali te najlepsze prace.
Czego dotyczyła twoja praca?
Dotyczyła ochrony środowiska, a konkretniej turbin wiatrowych oraz ich wpływu na organizmy żywe. Prowadziłam swoje badania przez dość długi czas, bo okres około czterech lat. W tym czasie zrobiłam bardzo dużo badań, pomiarów z zakresu hałasu, słyszalnego, niesłyszalnego oraz wibracji. Obserwowałam gniazda bociani, ich ilość bocianów w poszczególnych gniazdach oraz wykonałam odkrywki glebowe w poszczególnych latach.
I do jakich wniosków doprowadziły cię te badania?
Po pierwsze, wpływ turbin wiatrowych jest, istnieje na organizmy żywe i powinniśmy przede wszystkim dbać o to, aby analizy akustyczne przy stawianiu farm wiatrowych były jak najbardziej rzetelne i przeprowadzane no, za każdym razem, ponieważ no, niewłaściwa lokalizacja farm wiatrowych niestety może oddziaływać negatywnie na środowisko, zaburzać jakieś ekologiczne powiązania pomiędzy poszczególnymi organizmami, co może doprowadzić do katastrofy ekologicznej w przyszłości.
Mhm. Teraz będziesz musiała powtórzyć obronę tej pracy w, w Holandii, tak?
Tak, w języku angielskim znowu i w Holandii, w Rotterdamie, także zmierzę się z setką innych y, osób, które przyjadą z całego świata na ten konkurs.
Mhm. Czy to będzie tylko przyjemność, czy również dla ciebie jakaś szansa nowa życiowa?
Myślę, że, myślę, że tak, bo dzięki takim międzynarodowym konkursom y, również osoby, instytucje polskie interesują się, zauważają pracę, która, która zostaje nagrodzona na konkursach międzynarodowych. No to będzie przede wszystkim przyjemność dla mnie, bo jednak pra- projekt jest rzeczywiście związany z moją pasją i z tym, co mnie rzeczywiście interesuje, więc dzielenie się swoimi badaniami, tym, co ja odkryłam, z innymi ludźmi ze świata nauki, innych, z innych krajów, będzie niesamowitym przeżyciem i no, niezapomniany.
Tę pracę już prezentowałaś wcześniej. Czy był jakiś oddźwięk, zainteresowanie zewnętrzne?
Tak, to była praca, która wzbudziła bardzo pozytywne emocje. Później dostałam kilka maili od osób, które, które miały pewne wątpliwości dotyczące wpływu turbin wiatrowych na organizmy żywe. Zdobywały po prostu kontakt ze mną i pisały do mnie maile, jaki jest rzeczywiście wpływ turbin wiatrowych na te organizmy, czy muszą się obawiać, czy, czy nie powinni się tego obawiać.
Mhm.
Również Inspektorat Ochrony Środowiska zainteresował się moją pracą, została ona wyróżniona na Olimpiadzie Biologicznej nagrodą specjalną, także myślę, że już jakiś odzew jest.